Rozmowa kontrolowana.
Są takie filmy, których się nie zapomina.
Głośniej!
I są takie filmy, które nigdy się nie nudzą.
A pan woli na goło, czy żeby w koszuli była?
Klasyka gatunku.
Pilnuj.
Kultowe dialogi.
Dokąd idziesz z tą papugą? Ona musi mieć spacer.
I wyjątkowe kreacje aktorskie.
Ja tam wisi jego telewizor.
Czyli polskie filmy, które bawią do łez.
Musimy ratować wartości i tradycje.
W piątek czternastego lipca premiera Sprawa się rypła.
Gmina babce wyasygnowała, bo i setka stukła.
W piątek dwudziestego pierwszego lipca premiera Rozmowy kontrolowane.
Pierwszy raz mnie widzi. Gdybym nie widział, to bym nie uwierzył.
A w piątek dwudziestego ósmego lipca C K Dezerterzy.
Jak byście właściwie wyobrażali sobie waszą akcję?
Trzy kultowe polskie komedie. Od piątku czternastego lipca o siedemnastej w telewizji W P.